Składu Komisji Skrutacyjnej po ukonstytuowaniu się oraz zapoznanie z zasadami i sposobem głosowania.
Zasady głosowania w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta Lubartów na pierwszej sesji w dniu 1 grudnia 2014 roku. 1. Zgodnie z artykułem 19 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miasta dokonuje wyboru przewodniczącego Rady w głosowaniu tajnym, bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady. 2. W celu przeprowadzenia głosowania
Moja uwaga dotyczy kwestii, czy radny Tomasiak może głosować we własnej sprawie. Otóż według mnie doktryna mówi, że taki radny powinien się wyłączyć z głosowań, jeśli dotyczy to jego interesu prawnego. Natomiast doktryna bardziej ogólna mówi, że w sytuacji, gdy głosowań odnośnie uczestnictwa w komisjach czy w ramach Rady, nie jest to głosowanie dotyczące interesu, więc moim zdaniem pan radny Tomasiak może brać udział w tym głosowaniu, ale te moje pytanie również służy temu, żeby się dowiedzieć, jaka wykładnia panuje w tym samorządzie. Jak było poprzednio. Myślę, że może pan mecenas by tutaj zabrał głos.
Ja akurat w przerwie czytałem orzecznictwo i orzecznictwo jest zmienne w tym zakresie. Jest taki kazus sprawy burmistrza Rembertowa i w mojej ocenie pan Tomasiak akurat może brać udział w głosowaniu. Tak wynika z doktryny i orzecznictwa. Wyroki w tej kwestii przemawiają na korzyść akurat sytuacji, kiedy radny może na siebie głosować, jeśli chodzi o przewodniczącego. Tu chodzi o sferę rozróżnienia interesu prawnego radnego i ten artykuł 25a ustawy o samorządzie gminnym dotyczy w sumie kwestii takich, no nie powiem w cudzysłowie, ale dotyczy kwestii bardziej materialnych. Stąd też akurat linia orzecznictwa jest taka, zmieniła się, że dopuszcza możliwość głosowania na samego siebie. A o sygnaturze 2 SA 486/11 potwierdza właśnie ten stan, o którym ja mówię, czyli tak jakby dopuszcza możliwość brania udziału przez przewodniczącego w głosowaniu na przewodniczącego Rady. Powtarzam, dotychczas doktryna była sporna i sądy uchylały również tego typu procedurę. Niemniej jednak w tym stanie obiektywnie muszę stwierdzić, że jest dopuszczana możliwość brania udziału w takim głosowaniu. Dziękuję.
Za przyjęciem zasad głosowania zaproponowanych przez Komisję Skrutacyjną.
Dziękuję. 22. Kto jest przeciw dla formalności? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 20. Rada przyjęła kart do głosowania, które już są przygotowane, za to dziękuję. I teraz tak. I teraz będzie, proszę komisję o rozdanie kart do głosowania. Poproszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o krótkie przypomnienie zasad, to już było. Czy jest u nas? Jest.
Gałązka Zbigniew. Grabek Ewa. Gregorowicz Grzegorz. Jaworski Grzegorz. Kozak Maria. Kusyk Piotr. Majcher Kazimierz. Majewska Marzanna. Meksuła Grażyna. Osiecki Wojciech. Polichańczuk Marek.
Siwek Grzegorz. Skubiszewski Piotr. Ściseł Jan. Tchórz Jacek. Tomasiak Jacek. Tracz Jerzy. Wróblewski Jan. Zieliński Andrzej. Grzyśko Krzysztof.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam 10-minutową przerwę, a komisję skrutacyjną proszę o wyliczenie głosów i podanie wyniku głosowania.